Kiedy przyjedziecie do Barcelony i popełnicie ten błąd, że weźmiecie ze sobą auto, musicie wiedzieć, gdzie go zaparkować. Naturalnie wydaje się, że najlepszym rozwiązaniem będzie garaż, ale nie zawsze jest to możliwe.
W tym odcinku pokażę Wam, jak parkować w Barcelonie, jakie są strefy parkowania w mieście, gdzie zapłacić za postój i wiele, wiele innych. Zaczynamy!
Zaznaczona właśnie taką niebieską linią na drodze to strefa, która przeznaczona jest głównie dla turystów, ale również mogą tutaj parkować mieszkańcy. Ze względu na to, że jest to strefa, która właśnie przeznaczona jest głównie dla turystów, jej cena jest odpowiednio wysoka, ale też należy pamiętać, że możecie na niej stać maksymalnie do 2 godzin. Po tym czasie, no niestety.
Mandat! Mandat!
Ile w takim razie kosztuje parkowanie w niebieskiej strefie? To zależy od tego, gdzie ta strefa się znajduje. Natomiast musimy się nastawić na kwotę między 3,5 a 4 euro za godzinę.
O kur...
Jeśli z kolei na drodze znajdziecie właśnie takie żółte znaki, żółte linie, żółte pasy, to jest to fragment drogi, który jest wyłączony z parkowania. Zostawienie tu samochodu równa się odholowaniem go na miejski parking i mandatem w wysokości minimum 250 euro.
Ile?
Nie polecam. Kolejną strefą, którą możemy spotkać na ulicach Barcelony, to strefa zielona. Przeznaczona ona jest głównie dla mieszkańców, ale mogą się na niej parkować również turyści. Różnica polega na tym, że zazwyczaj możemy parkować się tutaj krócej, do godziny czasu i koszt jest nieco wyższy, sięgający około 4 euro.
Co?
Dla przykładu mieszkańcy mogą się parkować aż do 20 dni, a koszt to raptem 20 eurocentów za dzień. Kolejnym z typów linii parkingowych, które możecie spotkać na barcelońskich ulicach, to linia biała. I to linia, która jest pożądana przez wszystkich, ponieważ mogą parkować na niej wszyscy, zarówno mieszkańcy, jak i turyści, i jest ona całkowicie bezpłatna. Ale tych linii jest naprawdę niewiele i musicie dobrze uważać, czy są to rzeczywiście linie bezpłatne, ponieważ część takich białych miejsc przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla mieszkańców danej dzielnicy. W efekcie po zaparkowaniu odholują Wam samochód na najbliższy parking miejski i zapłacicie mandat w wysokości minimum 250 euro.
A co w sytuacji, jeśli już odholują Wam samochód? No to tutaj zaczyna się robić problem. Pierwsza rzecz, możecie wpaść w lekką panikę, co się z nim stało, ponieważ auta nie ma w tym momencie na ulicy. Zawsze, kiedy samochód zostaje odholowany, służby zostawią Wam małą karteczkę, taki mały trójkącik, gdzie będzie opisany numer rejestracyjny samochodu i miejsce, w którym będziecie mogli go odebrać. Takich parkingów miejskich, na których jest możliwy odbiór samochodu, w mieście jest kilka, żeby nie powiedzieć kilkanaście. Będziecie musieli się tam udać, a następnie opłacić mandat. Naliczany za każdy dzień. W związku z tym im szybciej zorientujecie się, że nie ma waszego samochodu i im szybciej załatwicie tą sprawę, tym mniej zapłacicie.
Kiedy już znajdziecie miejsca w białej strefie, zachwyceni parkujecie samochód i wtedy okazuje się, Że na znaku pisze, że są to miejsca dostępne dopiero w godzinach wieczornych, pomiędzy godziną 7 a 18, przeznaczone są tylko i wyłącznie dla samochodów sądu. W związku z tym patrzcie na znaki.
Tak jest.
Ale czy strefa parkowania zawsze obowiązuje w Barcelonie? Otóż nie. W weekendy, czyli soboty i niedzielę, zazwyczaj można parkować się w strefie zupełnie za darmo. Zazwyczaj, ponieważ musicie zwracać uwagę na to, co pisze na znakach. Pamiętajcie przy tym, że znaki zapisane są w języku katalońskim.
Ja w ogóle nie widzę problemu żadnego.
Dilluns czy dissabte to katalońskie oznaczenia dni tygodnia, w tym przypadku poniedziałku i soboty. W tej strefie możemy zaparkować się od poniedziałku do soboty, zostawiając samochód na nie więcej jak 2 godziny. Gdzie w takim razie możemy zapłacić za parking?
W Izraelu oczywiście.
Co?
No, przede wszystkim właśnie w parkomatach znajdujących się na ulicach. Wybieramy strefę, w której się znajdujemy, czy to niebieska, czy zielona, pamiętając, aby nie wybrać strefy dla rezydentów, czyli mieszkańców miasta. Wpisujemy numer rejestracyjny samochodu, a następnie za pomocą gotówki bądź karty uiszczamy odpowiednią opłatę. Jeśli chcemy zapłacić kartą, określamy, jak długi czas i ile pieniędzy chcemy zapłacić. Niekoniecznie musimy drukować bilet, ponieważ informacja o naszym parkingu znajduje się w systemie i jest sprawdzana na podstawie tablicy rejestracyjnej.
Słuchajcie, innym sposobem na opłacenie parkingu jest ściągnięcie aplikacji. Chodzi mianowicie o aplikację Smou, która umożliwia Wam opłacenie stref parkowania bez konieczności udawania się do parkomatu. Po prostu ściągacie aplikację, podpinacie swoją kartę, parkując się wybieracie odpowiednie miejsce, w którym się znajdujecie, a następnie zatwierdzacie płatność.
Jeżeli natomiast dostaliśmy mandat, ponieważ nie opłaciliśmy strefy parkowania albo po prostu skończył nam się czas, my możemy również opłacić właśnie w tych parkomatach.
Dlaczego? Aha.
Odpalamy nasz słupek i wybieramy Anular Denuncia. Podajemy kod z mandatu i opłacamy żądaną kwotę.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Zazwyczaj jest to kwota na poziomie 10-15 euro, ale może być również wyższa, sięgająca nawet 50 euro. W związku z tym warto płacić za parking. Gdzie zatem się parkować, jeśli nie w strefie? W Barcelonie jest gigantyczna, rozległa sieć podziemnych parkingów i właśnie z takich możecie skorzystać. To, co trzeba zauważyć, to koszt podziemnego parkingu niestety jest dość wysoki. W przypadku parkingów znajdujących się w okolicy Starego Miasta potrafi to być 50 do nawet 70 euro za dzień.
O nie!
I tak należy dokonywać wcześniej rezerwacji. A jednym z plusów jest to, że opłata naliczana jest tutaj za każdą jedną rozpoczętą minutę. Niestety, jak zawsze, w przypadku, jeżeli są to parkingi podziemne, musimy pamiętać o tym, że mają one określoną wysokość. Zazwyczaj jest to 2 metry i 5 centymetrów. W efekcie, jeżeli jesteście wyższym samochodem albo na przykład macie bagażnik dachowy.
Co?
Bagażnik dachowy.
to niestety może okazać się dla Was zbyt nisko. Co w takim razie oprócz miejskich parkingów? Oczywiście mamy parkingi prywatne. One umieszczone są niejednokrotnie albo przy jakichś sklepach, albo w kamienicach, które z wyglądu przypominają kamienice mieszkalne, a w rzeczywistości są po prostu wielopoziomowymi parkingami. Koszt liczony jest za każdą rozpoczętą godzinę, ale jego koszt porównywalny jest z parkingami miejskimi.
Pozostaje zatem ostatnia kwestia. Po co w ogóle samochód w Barcelonie?
Nie wiem.
Moim zdaniem jest zupełnie zbędny. Auto przyda Wam się tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli planujecie wycieczki poza miasto.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Ale pamiętajcie, jeśli jesteście w Barcelonie pierwszy, drugi, a nawet piąty raz, to to miasto ma tak wiele do zaoferowania, że samochód naprawdę nie będzie Wam potrzebny.
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A wyjazdy gdziekolwiek poza miasto możecie zostawić na późniejszy czas.
A można jak najbardziej.
Mam nadzieję, że ten odcinek po pierwsze Wam się podobał, a po drugie i co najważniejsze przydał. Skorzystajcie z tej wiedzy, jeśli będziecie w Barcelonie i będziecie chcieli wypożyczyć samochód. My tymczasem widzimy się w przyszłą środę o godzinie 18:15. Do zobaczenia. Cześć.